Dotarłem do dokumentu firmowanego przez prezydenta Rzeczypospolitej. Dobry klimat dla rodziny, program polityki rodzinnej prezydenta RP. No i tamte zmiany były właśnie postulowane. Może zacytuję. Potrzebne są ustanowienie kwoty wolnej od podatku uzależnionej od liczby dzieci w rodzinie i zastąpienie nią obecnego sposobu obliczania ulgi na wychowanie dziecka. I z czego wynika ten problem? Problem wynika z tego, że rzeczywiście jest spora grupa osób o niskich, w zasadzie bardzo niskich dochodach, które nie są w stanie wykorzystać w pełni ulg na dzieci, dlatego że im brakuje podatku. Znaczy mają zbyt niski dochód, płacą zbyt niski podatek, żeby w pełni tę ulgę wykorzystać. Akurat przykład, którego pani redaktor użyła i teraz przywołam te obliczenia, które w sumie żeśmy wspólnie przed programem wykonali. Przykład wskazuje, że to małżeństwo, czy ta para, która ma jedno dziecko, płaciłaby 4188 zł podatku rocznie, więc po odliczeniu ulgi na to jedno dziecko 1112 zł, o ile dobrze pamiętam kwotę, no to jeszcze wciąż zostaje tego podatku, który mogłaby odliczyć. Gdyby miała trójkę dzieci, to w zasadzie w pełni by ten podatek skonsumowała. Jest pytanie,
Przepraszam, uwzględniliście składkę zdrowotną?
tak, ja już wyszedłem od 1680 zł, to jest płaca minimalna i skorygowałem ją o wszystkie te
Od kwoty...
Nie, bo jest jeszcze ta składka zdrowotna, którą się płaci
pierwsze.
Wiemy, ale wzięliśmy z internetu kwotę już netto jako podstawę opodatkowania
niezależnie od ten i się ją potem odlicza. Aha, okej.
Więc i w tym raporcie pana prezydenta są wyliczenia, które pokazują, choć nie do końca jasne są dla mnie założenia, które zostały przyjęte, ale one pokazują, jakby to wpłynęło na sytuację materialną tych rodzin z jednym dzieckiem, dwójką dzieci, trójką dzieci, gdyby taki system, w którym kwota wolna od podatku byłaby uzależniona od liczby dzieci w rodzinie, czyli w istocie znacząco zwiększona, jak on by wpłynął na te dochody tej rodziny.
główną.
No więc w przypadku pierwszego decyla, czyli tej pierwszych 10% gospodarstw domowych o najniższych dochodach, w przypadku jednego dziecka miesięcznie to by było, jeśli dobrze odczytuję ze skali, 30 zł, w przypadku trójki dzieci 80 zł. I teraz
Ale mówimy o tym, co oni zyskują miesięcznie, tak?
tak.
Na tym rozwiązaniu.
No i teraz wracam do tego pytania, które pani redaktor zadała na początku. Czy oczywiście jest to rodzaj zwiększenia pomocy finansowej w istocie dla takie działanie dla tych gospodarstw domowych. Natomiast jest pytanie, czy w sposób znaczący zmieni ich sytuację materialną i, ponieważ pani redaktor mówiła o rozważaniu przez tę rodzinę wyjazdu za granicę, czy odwiedzie te rodziny od takiej decyzji? Obawiam się, że nie.